Witajcie, poligamiści. Z tej strony Tomek Kutara, kończy się piątek, czas na dniówkę, za chwilę weekend, będzie można wrócić do domów, jeśli ktoś wraca, nie wiem, na przykład ze studiów, albo po prostu posiedzieć w domu, pograć w gry, a może nie grać, tylko pospotykać się ze znajomymi i po prostu spędzić czas poza pracą, poza szkołą, poza studiami czy coś. Chyba że ktoś ma ferie. Tak jak na przykład studenci, którzy już skończyli sesję i mają teraz ferie, zazdrościmy. W każdym razie dzisiaj w świecie gier naprawdę dużo się wydarzyło, naprawdę jest sporo interesujących informacji. No, pierwszy szoker, totalny poranny szoker to jest studio Double Fine, które, jak wiecie, prawdopodobnie wczoraj zrobiło taką akcję, że jakby stwierdzili, że chętnie by zrobili grę przygodową, taki klasyczny point and click, ale nie mają na to specjalnie pieniędzy, więc założyli profil na Kickstarterze, czyli takim serwisie, który pozwala wpłacać różnym ludziom pieniądze na określone projekty. I tam stwierdzili, że hej, chętnie jeśli nam dacie pieniądze i uzbieramy 400 tysięcy od fanów, to zrobimy tę przygodówkę w październiku, a wy ją dostaniecie za te pieniądze, które wpłacicie, więc jakby musicie tylko nam zaufać, że zrobimy coś fajnego i dostaniecie grę. I okazało się, że w ciągu 24 godzin studio Double Fine zebrało <laughs> $1 milion. <laughs> To tak śmieszne, że naprawdę bardzo, to jest radosna informacja i po prostu bardzo mnie śmieszy, naprawdę, w sensie jest taka, ojej, cieszę się. Naprawdę cieszę się, że udało się studiu Double Fine zbierać te pieniądze, bo to jest fajny przykład, że można zrobić coś poza wydawcami, chociaż nie twierdzę, żeby to nagle miało się teraz stać normą i żeby wszystkie studia miały tak robić, ale kto wie, kto wie, pomysł jest na pewno fajny, na pewno udany i na pewno warto o nim wspomnieć, bo to świetna, świetna historia, a jeśli chcecie podyskutować, czy to zmieni coś w branży, to zapraszam do tekstu, który miał napisać Konrad Hildebrandt, ale go napisał Paweł Płaza i go ubiegł i Konrad niestety płakał cały ranek. No ale cóż, taki jest Konrad, wszyscy wiemy, jaki jest Konrad. Poszedł już do domu, więc możemy mówić o nim, co chcemy. Na przykład możemy stwierdzić, jaki jest przystojny i jak bardzo go lubimy. Na przykład. Tak, pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to to, jaki Konrad jest przystojny. Kurczę. Więc no, druga rzecz, o której z kolei napisał Konrad, to to, że Andrzej Sapkowski stwierdził, że nie uważa gier za kanon, jeśli chodzi o opowieści o Wiedźminie. I jeśli ma pisać coś o Wiedźminie, a podobno ma pisać, to będzie miał gdzieś te gry. I to jest trochę dziwne, bo cały świat zna Wiedźmina z gier. Sorry, panie Andrzeju, ale cały świat zna Wiedźmina z gier i jeśli coś pisać, to chyba jednak lepiej nie kolidować z tymi grami, tak nam się wydaje. No ale tutaj też, co sądzicie, możecie zajrzeć do notki, będzie podlinkowana pod filmikiem i podyskutować. Poza tym już bardzo szybko, bo już to trochę czasu minęło, więc będziemy się zbliżać do końca. Zajrzyjcie do materiału wideo, który stworzył Paweł Kamiński, w którym gra w Shank 2. Możecie zobaczyć, jak wygląda Pawła życie z maczetą.
I dlaczego to życie jest ciężkie jak maczeta i jak idzie w Szanku 2 mu właśnie. Więc to także na Polygamii, a także wyjątkowo zapraszamy do zajrzenia do wyników NPD, bo zwykle one są nudne, bo to są wyniki, które są trochę ważne, ale zwykle interesują tylko wybrane osoby. A teraz jest naprawdę ciekawie, bo nikt nie wydał w styczniu żadnych gier i w związku z tym styczniowe wyniki branży gier są beznadziejnie złe. To naprawdę zaskakujące i z tą zaskakującą informacją zostawiamy was jeszcze tylko wspominając o tym, że Valve ściera się z Blizzardem o nazwę Dota, co jest ciekawym przykładem, zwłaszcza w sytuacji, kiedy rozmawiamy o ACTA, bo kto właściwie powinien mieć prawo do nazwy Dota? Blizzard, który w ogóle jej nie stworzył, tylko oddał moderom możliwość stworzenia jej? Valve, które sobie po prostu tak zajęło tę nazwę i stworzyło Dotę 2? Czy może któryś z tych twórców, którzy to tworzyli Dotę, ale jeśli któryś, to który? Ten, który ją wymyślił, czy który? Czy może powinna to być domena publiczna, jak wnioskował jeden z twórców Doty, który teraz pracuje w Riot Games, czyli w tej firmie od Lola. Więc tam także zachęcam do zajrzenia. Życzymy wam miłego weekendu. No i do zobaczenia już w poniedziałek. Na razie. Hej.